Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym już odcinku z Need for Speed Most Wanted 2012. Zapraszam na kolejny wyścig. No i pierwsze co zrobimy, to oczywiście ten wyścig sobie wyszukamy. Myślę, że wyścig trudny albo średni, aby tych punktów doświadczenia było jak najwięcej. Będziemy cały czas podróżować sobie Maserati GT. Tak więc myślę, że samochód naprawdę fajny, chociaż jest troszeczkę toporny i nie jest tak szybki jak Porsche, którym jeździliśmy na samym początku, które już jak wiecie jest dosyć mocno wytuningowane. No i jak widzicie, ponad 2 km tylko do celu, tak więc nie ma tragedii. Myślę, że bardzo szybko do tego punktu dojedziemy. No i będziemy kontynuować naszą przygodę, aby odblokować kolejny wyścig z czarnej listy. Ta czarna lista cała będzie dosyć szybko przeze mnie poprzechodzona, dlatego też te odcinki chcę zrobić dużo, dużo krótsze, aby wrzucić je w jak najlepszej jakości przede wszystkim, a także aby tych odcinków było troszeczkę więcej, ponieważ ostatnio coś delikatne problemy z moim wrzucaniem na YouTube'a. Nie wiem, co się dzieje, czy też YouTube ma jakieś ograniczenia, nie mam pojęcia, ale te filmiki wrzucają się po prostu dosyć długo. Dlatego też no, kilka takich filmików krótszych musi się pojawić, no niestety. Okej, tutaj w prawo i chyba za chwileczkę będziemy już na miejscu, więc możemy zaczynać kolejny wyścig, kolejne zmagania z grą Need for Speed Most Wanted. Tutaj myślałem, że ten gościu we mnie wjedzie, ale chyba jednak spoko. Tak więc rozpoczynamy kolejny wyścig, a ja zapraszam was bardzo serdecznie. Tutaj mamy filmik wstępny, filmiki, które niekoniecznie mi się podobają, nie przypadły mi do gustu. No ale myślę, że spokojnie możemy sobie ten filmik przewinąć, nie będziemy czekać, aż tutaj pojawią się te wszystkie scenki. No i jak widzimy, centrala, ktoś pomoże w pościgu. No i tutaj chyba dużo jednostek będzie w tym pościgu pomagać przede wszystkim. Będziemy musieli tej policji uciekać, a także poradzić sobie z wszystkimi tutaj kierowcami. No i widzimy pierwsze kontakty, które no można przyznać, że są całkiem fajne i bardzo ładnie to wygląda. Przede wszystkim te kontakty mi się bardzo podobają. Możemy tutaj naprawdę wyeliminować wiele razy zawodników, z którymi się ścigamy. No i tych punktów doświadczenia, jak widzicie, mamy już dosyć sporo, bo jest to ponad 100 tysięcy, więc tak naprawdę można powiedzieć, że w ciągu, myślę, że jednego, maksymalnie dwóch dni można tą grę spokojnie przejść. Dlatego też te odcinki są troszeczkę, troszeczkę krótsze, aby tych odcinków było więcej. Tak więc spokojnie możemy sobie tutaj jechać, po jednym, po dwa wyścigi maksymalnie, aby tych odcinków było sporo. Jak wiecie, kariera z tej gry, tak zwana kariera, bo w sumie nie można tego nazwać typową karierą, no będzie jednak dosyć krótka, dlatego tych odcinków chciałbym, aby było dosyć dużo, abyście mieli możliwość zobaczenia wszystkie odcinki, niekoniecznie aż tak długie, no ale cóż, zobaczymy, jak to będzie wyglądać, czy będziecie z tego zadowoleni. Uważam też, że mam też jakieś prawo robić na tym kanale, co mi się podoba, niekoniecznie zawsze muszę robić wszystko pod swoich widzów. Czyż nieprawda? Ja uważam, że właśnie tak jest, że powinno się też robić coś, aby sprawiało przyjemność. No i wyeliminowany kolejny kierowca z wozu policyjnego. No a my na trzeciej pozycji, chociaż myślę, że tutaj będzie spokojnie możliwość dotarcia nawet na pierwszej pozycji, jeżeli tylko byśmy się mocno postarali. Na pierwszej pozycji jak na razie ten kierowca chyba tam z tej Marusi, tak więc bardzo szybki samochód. No i widzimy przed nami Aventador, który jest, a i hamuje tutaj, widzimy, odpuszcza. No a my na pozycji teraz numer 2. Czy uda się wskoczyć na pozycję numer 1? No mam nadzieję, że się jednak powiedzie tutaj to zadanie nasze i że wykonamy je dzielnie. Jest pozycja numer 1, znakomicie. No i chyba nie powinno się już nic wielkiego wydarzyć. Dosyć duża przewaga nad tą dwójką kierowców z tyłu. Kolejne punkty doświadczenia wędrują na nasze konto. No i jest już linia mety, tak więc świetnie. Ja zapraszam bardzo serdecznie na kolejny odcinek, który pojawi się już niedługo. Tutaj jeszcze ulepszamy delikatnie samochód. No i cóż, trzymajcie się ciepło. Cześć!